Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, zadajemy sobie pytanie, dlaczego pobożność Maryjna i osoba Maryi jako Matki Bożej zajmuje tak poczesne miejsce w naszej wierze. Przecież nie była Bogiem, była tylko i wyłącznie człowiekiem. Została wybrana na Matkę Zbawiciela, ale jej dzieło bycia matką i towarzyszką swojego Syna polegało jakby staniu zawsze w cieniu, gdzieś z boku, a jednak w naszym sercu, w drodze wiary ku Bogu przez Chrystusa, zajmuje ona naczelne miejsce. Po pierwsze, bo była tylko człowiekiem tak jak my. Nie dzieli nas ta wielka przestrzeń, odległość, jaką niekiedy czujemy między wizją Boga, postacią Chrystusa jako Odkupiciela, człowieka w pełni świętego i jednocześnie Boga, Syna Bożego, bo ona pochylała się codziennie w trudzie szarej rzeczywistości nad tym, co tworzy naszą codzienną ludzką historię. Była jednym z nas. Ten jej urok, który porywał malarzy, poetów i pisarzy, został zaklęty w słowie i pędzlu. Również i w pieśniach, tych bardzo swojskich, niekiedy wydawałoby się prostych i ludowych, mamy ukryty wielki ładunek serca, tę naszą miłość, którą przelewamy. Bo przecież wiemy, że w triumfie odeszła do nieba, ale tak naprawdę ani w Nowym Testamencie nie ma jednego zdania o śmierci i odejściu do nieba Maryi. Nigdy na ziemi nie znaleziono jej grobu ani ciała. Stąd też należy to do tradycji, a dogmat, który został ogłoszony przez papieża Piusa dwunastego, jest dogmatem wiary, ale z powszechnego przekonania wszystkich ludzi wierzących.
To właśnie jej dedykujemy te stare pieśni. Wystarczy otworzyć modlitewniki, Ciebie na wieki wychwalać będziemy. W osiemnastym wieku już tak śpiewano, bo Tyś przez aniołów jest do nieba wzięta. Dalej dawna pieśń mówi, wszystkie skarby, co są w niebie, Bóg przygotował dla Ciebie, Maryjo. Ujmuje nas jeszcze inna pieśń, która być może zapomniana, nie jest często cytowana w kościołach, ale właśnie ta. O Maryjo, czemu biegniesz w niebo? Z jaką śpieszysz do Boga potrzebą? Czy ci wstyd już twojej ubogiej chatki? Czy ci żal jest twej już zmarłej matki? Ty nas żegnasz ostatnim tchnieniem, Pani, a my wiemy, co Twój znaczy zgon. Nie płaczemy, bośmy przekonani, że czeka Cię w niebie chwały tron. Obok tych prostych, wydawałoby się infantylnych słów, jest wyrażona wielka duchowa potrzeba uwielbienia i dziękczynienia tej, która dla nas staje się wzorem, a przede wszystkim znakiem wielkiej nadziei. Tymi właśnie powodami i argumentami kierowany papież Pius dwunasty pierwszego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku ogłosił dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny. Co to znaczy ogłosić dogmat przez papieża? Uznał, że jest to prawda objawiona przez Boga, chociaż nie ma jej zapisanej w Piśmie Świętym, ale przez wieki lud wierzył w to, że tak naprawdę było. Od piątego wieku to święto jest znane w naszej chrześcijańskiej tradycji. My na Zachodzie mówimy, że jest to wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Kościół prawosławny mówi o święcie zaśnięcia Maryi. Dogmat ten polegał na tym, iż papież chciał po raz kolejny powiedzieć: wierzyliście od wieków w to, że Maryja jako człowiek osiągnęła tę nagrodę, która jest pisana każdemu człowiekowi. Ktoś zapyta, a dlaczego tak bardzo podkreślamy fakt ogłoszenia tego dogmatu jako prawdy objawionej przez Boga, skoro nie ma go zapisanego ani w Nowym Testamencie, ani w całym Piśmie Świętym, a jest to tylko i wyłącznie przekonanie ludzi wierzących.
W Kościele katolickim w tym różnimy się od protestantów, kiedy od Lutra w szesnastym wieku została przyjęta zasada, że liczy się tylko w wierze. Pismo Święte i wiara. Po łacinie sola fide i sola scriptura. Natomiast my, katolicy, do tych dwóch dodajemy jeszcze jedną zasadę. Dla naszej wiary ważna jest tradycja. Dlatego też tym różnimy się w uznawaniu prawd i dogmatów religijnych od czasów reformacji, czyli od powstania Kościoła ewangelickiego, protestanckiego, że mówimy sola fide, sola scriptura i sola tradycja. Tradycja, Pismo Święte oraz wiara. To składa się na to, iż uznajemy pewne prawdy objawione przez Boga. I tak pierwszego listopada, jak wspomniałem, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku Pius dwunasty ogłosił, co następuje dla całego Kościoła, w czym my dzisiaj uczestniczymy. Niepokalana Matka Boga, Maryja zawsze Dziewica, po zakończeniu ziemskiego życia z duszą i ciałem została wzięta do chwały niebieskiej. A więc przedmiotem tego dogmatu jest nie fakt życia Maryi tutaj na ziemi, ale to, że przebywa w tej rzeczywistości, którą my nazywamy niebem i która jest pisana każdemu z nas. Jest to, moi drodzy, uświadomienie sobie naszej wielkiej nagrody, jaka czeka nas, ludzi wierzących, po zakończeniu ziemskiej pielgrzymki. Ktoś powie, że są to pobożne życzenia, a ludzie stojący zgoła daleko od Kościoła lub wrogo do niego nastawieni, czy też do wiary, nie mówię o przedstawicielach Kościoła, powiedzą, że są to bajki i legendy. Być może dla innych tak, bo argument, jaki będzie przytoczony, jest jeden. Nie ma grobu, nie znaleziono ciała, Nowy Testament nic nie mówi o tym, że odeszła do nieba, a więc fakt nie istnieje. A my jednak wierzymy, że tak się stało. Historycy i badacze Pisma Świętego sprzeczają się do dzisiaj, Gdzie i kiedy to się dokonało? Jedni mówią, że na Syjonie, niedaleko Wieczernika, gdzie przebywała ze swoimi podopiecznymi, czyli apostołami. Inni, zgodnie z objawieniami mistyczki austriackiej Katarzyny Emmerich, mówią, że stało się to w Efezie, gdzie była pod opieką świętego Jana, który napisał Apokalipsę, i to Janowi Chrystus z krzyża polecił opiekę nad Maryją. Prawdopodobnie odeszła, czyli zasnęła w wieku pięćdziesięciu lat. To i tak był bardzo podeszły wiek, jak na ówczesne czasy. Legenda mówi, że przywiązujemy do tego tak wielką treść i wagę poprzez składanie roślin, kwiatów, bo gdy apostołowie przyszli do jej grobu, zastali jej pusty, a w środku były róże. Ale jest to tylko i wyłącznie legenda. My musimy pamiętać o tym, że w tym dniu, poza teologiczną treścią, która przekonuje nas, że jesteśmy tymi, którzy za nią będziemy podążali do domu Ojca, gdzie mieszkań jest wiele, jesteśmy tymi, dla których jej odejście jest ukoronowaniem naszego religijnego i życiowego marzenia. I nie jest to złudna obietnica. Nie jest to powiedzenie: znoście ten krzyż i utrapienia współczesności, bo czeka was nagroda obiecana, ale niepewna. My musimy wierzyć, że skoro była człowiekiem, zapisała się w historii zbawienia, to również i ona dla nas jest drogowskazem i znakiem nadziei. Przychodzimy dzisiaj, i to jest bardzo piękne w naszej polskiej religijności, z wiankami, z kwiatami, z ziołami, aby dokonać ich poświęcenia. Pytanie dlaczego? Otóż w chrześcijaństwie do różnych obrzędów dodawano zioła. Odziedziczyliśmy tę tradycję po czasach pogańskich, po leczeniu, po byciu zdrowym i doskonałym, gdzie ozdrowieńcza moc natury była powszechnie znana w starożytnym Egipcie przez Rzymian i Greków. Kiedy w ósmym wieku cesarz Karol Wielki nakazał zakładać ogrody zielne, mnisi i zakonnice zakładali je również masowo przy swoich klasztorach. I teraz należy tylko otworzyć stare annały historyczne historii Kościoła lub też dziejów danego zakonu, aby usłyszeć. Dominikanin, święty Albert Wielki z Kolonii, w około tysiąc dwieście trzydziestego roku znał już prawie dwieście ziół leczniczych. Święta Hildegarda z Bingen znała wiele sposobów na leczenie duszy i ciała i na przykład przepisywała dziewannę jako środek na słabe i smutne serce. A wnuczka królowej Bony, i to historia już bliższa nam, Anna Wazówna, była w Polsce autorką pierwszego podręcznika o ziołach, czyli zielnika. Również w swoich ogrodach, między innymi w Golubiu Dobrzyniu, uprawiała przez lat liczne rośliny, lecząc nimi dwór, jak i ludność zamieszkałą w pobliższych miejscowościach. A tak na marginesie, może to nie religijne, ale związane z dzisiejszą uroczystością, to właśnie ona, a mało kto o tym pamięta, Anna Wazówna sprowadziła do Polski tytoń, którego jeszcze wtedy nie palono. Moi drodzy, z tym świętem maryjnym, jako podziękowaniem Bogu przez złożenie kwiatów i ziół, wiążą się stare polskie obrzędy. Szkoda, że już ich nie ma, dlatego że idziemy z duchem nowoczesności. Współczesność jakby idzie depcząc tę tradycję, która być może wydawała się naiwna, ale przecież była piękna, bo przypominała nam o naszym związku z naturą i o tym, że Bóg jest w każdym dziele. Przynosimy wianki. Stara polska tradycja mówiła, że należy ten wianek lub kwiaty przynosić złożone z siedmiu ziół lub kwiatów albo z siedemdziesięciu siedmiu. I takim standardem, który obowiązywał naszych przodków, był wieniec z rumianku, mięty, melisy, bazylii, rozmarynu, lubczyku i nasturcji. Musiały się one obowiązkowo znaleźć w tym, co przynoszono do kościoła, aby, jak wierzono, ich moc ozdrowieńcza miała swoje działanie. Ale to nie było tylko związane z jakimś prymitywnym przekonaniem i świętem maryjnym. Dzisiaj potwierdza to nauka, że trzydzieści dni, ten okres od piętnastego sierpnia przez kolejne trzydzieści dni jest nazywany kobiecą trzydziestką. I tutaj cytuję opinię naukowców.
Według ludowej tradycji, ale potwierdza to biologia, dokładnie w tym czasie zioła kwitną najpiękniej, mają intensywny zapach i największą moc. Dlatego właśnie w tych dniach należy zbierać zioła, których wiedząc o ich leczniczym działaniu będziemy używali w zimie. I to jest dygresja na temat dzisiejszego święta, święta Maryi, który mówi nam, które mówi nam o tym, że zdążamy dzięki niej ku Bogu. Moi drodzy, jest wiele wątków, które można wykorzystać z okazji uroczystości Wniebowzięcia. Ale jeden podstawowy, który daje każdemu tu z nas, bo tak musimy na to spojrzeć, każdemu z nas nadzieję i wewnętrzną siłę do pielgrzymowania jest ten. Dzięki temu, że dała nam Chrystusa, obdarzyła nas największym skarbem. Podarowała nam dom. Bo dom dla każdego z nas to poczucie bezpieczeństwa, to zatoka, do której zdążamy, to miejsce, gdzie czujemy się dobrze z najbliższymi, to jest jakby namiastka raju. Kiedy trzydziestoletnia Iza na oddziale w szpitalu usłyszała diagnozę, że ma nowotwór złośliwy i czeka ją tylko dwa, czekają ją tylko dwa miesiące życia, zadziwiała lekarzy i pielęgniarek i pielęgniarki swoją pogodą ducha i jakby unikaniem rozpaczy i popadaniem w depresję. Wykazywała się szczególną czcią do Maryi. I kiedy lekarz, już widząc stany agonalne i licząc tylko dni, zapytał ją: proszę pani, dlaczego pani nadal jest taka radosna i pełna nadziei? A ona wtedy powiedziała: panie doktorze, bo ja dzięki Maryi sięgam po pismo, w którym jest opowiedziane o jej synu, a jej syn powiedział każdemu z nas: idziecie do domu Ojca, gdzie mieszkań jest wiele. I ja chcę zobaczyć to mieszkanie, które Bóg mi przygotował dzięki Jego Matce. I praktycznie tym jednym zdaniem można byłoby zakończyć nasze rozważanie o wniebowzięciu. Idziemy do domu Ojca, gdzie mieszkań jest wiele. A pierwszą, która ujrzała, jaka to jest nagroda, jest Maryja. Obyśmy byli następnymi. Amen.